Miejski garnizon, chwila przed świtem. Dodatkowe oddziały tutaj, tutaj i tutaj. Statki powietrzne na stanowiskach skierowane na Showtown. Nikt, małpa czy człowiek, nie może zbliżyć się do miejskiego drzewa bez nadzoru. Czy to jasne? Tak jest. Nix? Po pogrzebie, gdy pojedziemy do Showtown szukać celu, nie strzelać do ludzi, póki oni pierwsi tego nie zrobią. Ale? Takie są reguły. Powstrzymajcie się. To policyjna akcja, nie wojna. Ahem. Co jest, Huls? Na słowo, jeśli można. Dziwię się, że mówisz o powstrzymywaniu. Zmobilizowałeś wszystkich żołnierzy w mieście. I nalegasz, by ruszyć pod sztandarem białego oddziału. Boją się na widok tego munduru. Widzą mnie i myślą, na Cezara, ten szalony albinos jest w stanie zrobić wszystko. Pójdziemy z przeważającą siłą, by nie musieć jej użyć. Rozumiem. I dlatego kazałeś tylko dwóm małpom pilnować wiodącej? Uważaj, Szympie. Takiego błędu nie popełniam dwa razy. Gdzie jest ten twój renegat? Za plecami. Chłopak? Jak udało ci się przejść przez miasto i przez garnizon? Gram i wygrywam. Panie mnie kochają, mężowie alarmują, a małpom nie podobam się wcale. Cezarze, miej nas w opiece, uliczny poeta, ale przynajmniej umie mówić. Mówiono mi, że twoja ekipa może dostarczyć przesyłkę. Nawet je owijamy. Ale mi mówiono, że pierwej będzie złoto. Skintown, plac McDonalda. Pogrzeb dla prawodawcy sali? Poważnie? Jesteś, a Czajka? Kasimir mówił, że nocą posłałeś do lekarza. Nic takiego, po prostu źle się poczuła. Powinnaś raczej przekonywać ludzi, by zostali w domach i nie pokazywali się na ulicach, a nie robili z siebie cele. Bako, ludzie są wściekli. Jeśli nie znajdziesz im ujścia, zbuntują się jak wczoraj.
Alawa chce tego zabójcy. Jej armia będzie nas ścigać. A my nie możemy jej powstrzymać. Oni mają żołnierzy, broń i siły powietrzne. Najeżdżając nas, nie znajdzie zabójcy. Nawet my nie możemy go znaleźć. Zawiodłam, Bako. Nikt nic nie wie, a jak wiedzą, nie chcą mi tego powiedzieć. Może Alawa nie chce znaleźć zabójcy. Może chce wdać się w walkę, by znaleźć powód, by wtłoczyć ludzi do zagród. Przyjacielu, zaczynasz popadać w paranoję. Ty, Czajka i reszta dorastaliście w Mak, w czasach pokoju. Nie macie pojęcia, do czego zdolne są małpy. Dobrze wiem, do czego są zdolne małpy oraz ludzie. I dlatego właśnie odprawimy ten pogrzeb. Tę zbiórkę, czy jak chcesz to określić. Musimy pokazać, że nie jesteśmy wrogami. Akcja jednego ekstremisty nie znaczy, że wszyscy ludzie są mordercami. Małpy żądają krwi sali, kogokolwiek. Jeśli nie dostaną swojego zabójcy, rozerwą całe Skintown. I co mam zrobić? Podstawić im niewinną ofiarę? Bako, musimy postawić się razem. I wtedy razem upadniemy. Hej, Bako, spotkasz się z nami na moście? Nic się nie zmieniło. Kas, upewnij się tylko, że barykady są gotowe. Przyjaciele, dygnitarze, obywatele Mak. Stoję przed wami nie jako głos rady, ale jako pogrążona w żalu wnuczka. Gdy byłam jeszcze dziewczynką, dziadek zabierał mnie na szczyt miejskiego drzewa i pokazywał to piękne miasto. Pewnego dnia wdrapał się do dziadka członek rady i oskarżył go o bycie idealistą. Dziadek roześmiał się. Dla niego to słowo nie było obrazą, a wręcz odwrotnie.
Prawodawca wierzył, jak i Cezar, w małpie prawa. Ideę, że my wszyscy, goryle, szympansy, orangutany i ludzie, pod futrem jesteśmy małpami. Niczego w życiu nie chciałabym bardziej niż tego, by ta idea rozkwitała. Ale ten świat, ten idealny świat, jest zagrożony. Nie możemy mieć wolnego i otwartego społeczeństwa, gdy są wśród nas tacy, którzy nie podzielają naszych wartości. W pogoni za ideałem musimy narazić na szwank społeczeństwo, które może stworzyć ów ideał. Słyszałam, że niedawno goryle mówiły coś podobnego. Wiem, że wielu z was jest przerażonych. Jeśli prawodawca, największy przyjaciel ludzi, mógł zostać zamordowany, to czy my jesteśmy bezpieczni? Ale zapewniam was, zabójca stanie przed sądem. Podejmiemy każdy krok niezbędny do tego, by zapewnić bezpieczeństwo temu wielkiemu narodowi i każdemu z obywateli, małpie i człowiekowi. Skintown. Dziadku, spoczywaj w pokoju. Most Cezara. Wajn, dawaj lunetę. Chyba muszę się napić. I niby jak mamy utrzymać barykady przeciwko flocie latających statków? Nie musimy. Weźmiemy jeńca. Statki meldują duże ludzkie zgromadzenie na placu McDonalda. Możemy się przebić. Zarządzić bombardowanie barykad. Nie teraz. Zobaczymy, czy dostaniemy to, po co tu jesteśmy. Jak to się skończy, powiedz Czajce, że ją kocham. Odsuńcie się od jeńca. Ty jesteś Bakos Dalf? Jestem Bakos Mak. Jesteś aresztowany za morderstwo prawodawcy i próbę zabicia przewodniczącej Alawi.
Trzydzieści minut wcześniej. Dostarczyłeś wiadomość? No pewnie. Sprzedałem im ulicznego pewniaczka. Ale numer. A do tego mój naturalny urok. Małpy mają słabość do synów McDonalda. Hmm. To musi wyglądać przekonująco. I już lepiej. W pierwszej chwili cię nie poznałem. Od zakończenia oblężenia minęło prawie dwadzieścia lat. Dlatego to robisz? Wciąż walczysz za Delfy? Idź do diabła, rzeźniku. Niech będzie. Prędzej czy później dostanę swojej odpowiedzi. Nie wiem, czy zabiłeś mojego przyjaciela, Bako, ale jestem pewien, że wiesz, kto to zrobił. Wrzucić go do klatki. Tam, na barykadzie. Łapać go! A! Czekaj, wracaj! Kto strzelał? Gdzie jest Bako? Do środka z nią! Już! Zapłacisz za to, małpobójco! Co ona ma pod koszulą? To dla tyranów. Czajka! Co ona zrobiła? Rozpętała wojnę.